Cześć, nazywam się Michał Zarębski, jestem fizjoterapeutą, terapeutą manualnym i dzisiaj pod tym kątem będę chciał Ci, drogi widzu, doradzić a propos tych butów, które tutaj stoją, bo w moim gabinecie na co dzień dobieram wkładki pacjentom, diagnozuję ich stopy, pracuję ze stawami skokowymi, z całym aparatem ruchu, ale będę też Ci chciał doradzić jako sportowiec, no i mogę powiedzieć, że maratończyk, bo jeden oficjalnie maraton ukończyłem, chociaż nie cierpię długich dystansów. I dzisiaj na blat weźmiemy sobie te oto buty. Ja w tytule napisałem o rysach. Dlaczego? Bo 3-4 lata temu urodziło mi się marzenie, żeby zdobyć Rysy, czyli najwyższy szczyt w Polsce, 2499 metrów. I chciałbym Ci dzisiaj podpowiedzieć i rozwiać dylemat, bo sam taki miałem. Jakie dokładnie buty wybrać na tą wycieczkę? Ja tam szedłem dokładnie 16 września tego roku. Mieliśmy tak zwane piękne okno pogodowe. Słoneczko świeciło, co mnie jeszcze bardziej cieszy, już się uśmiecham, że 2 dni później spadł śnieg w Tatrach i już właściwie wchodzenie na Rysy stało się praktycznie niemożliwe. I co? Stanąłem przed dylematem tego, bo oczywiście jak to u biegacza, u mnie butów jest całe multum w szafie. Natomiast już były takie, większość z nich już jest ostro podmęczonych, więc stwierdziłem, dobra, idę na Rysy, nie ukrywam, że miałem lekkiego cykora, mówię, dobra, coś by trzeba było nowego kupić, dobrego na te Rysy i w jakich butach to pokonać. Pogrzebałem troszkę w internecie, a jestem osobą, która nie lubi wydawać zbyt dużych kwot na buty biegowe. Właściwie w większości to rzadko kiedy przekraczam kwotę 300 zł. No i znalazłem buty Salomon Madcross. Aha, co jest ważne i muszę tutaj dodać, że materiał nie jest sponsorowany, także nie dostaję ani złotówki od Salomona, szkoda, bo chętnie bym przyjął, ale to może czas to kiedyś zmieni. W każdym bądź razie znalazłem buty Salomon Madcross. Fantastyczna cena, jedyne 290 zł za buty Salomona, stwierdziłem, to jest to. No i kupiłem. Przyszły sobie świeżynki, właściwie na tydzień przed moim wypadem na Rysy. Zdążyłem je przetestować. Jeden, jedyny raz prowadząc trening Nordic Walking z naszą grupą i stwierdziłem, że buty są niezwykle wygodne. To było tyle. Od razu zaznaczę, że nasza wycieczka biegowa na Rysy, nasza wycieczka na Rysy miała być wycieczką biegową. Była to męska wycieczka, miało być rzeźko, wiecie, z wyzwaniem i ze zmęczeniem. Zaczynaliśmy na Palenicy Białczańskiej. Jeśli się orientujecie, to jest parking na dole pod Morskim Okiem. Stamtąd asfaltem idziecie, bądź możecie właśnie truchtać i taki był nasz zamysł, że będziemy truchtali od Palenicy Białczańskiej aż do schroniska Morskie Oko. To jest mniej więcej dystans około 8 km. <clears throat> Więc buty miałem mieć dobre, biegowe, ale co dla mnie było najistotniejsze, oczywiście to, żeby one były wygodne, ale żeby potem sprawdziły się no już w tej takiej wspinaczce, która rzeczywiście ma miejsce na wysokości powyżej 2200 metrów.
I teraz konkrety. Dlaczego te buty, dlaczego ja Wam je gorąco polecam? Bo najpierw je przetestowałem na treningu Nordic Walking. Potem oczywiście najlepszym testem tych butów były rysy. Samo truchtanko, pełna wygoda. Słuchajcie, drop w tych butach, o dropie mówiłem w filmiku, który nagrywałem mniej więcej chyba rok temu. Tam mówiłem o butach Merrell Vapor Glove, czyli tak zwane barefooty, czyli buty bosa stopa. Ja tu postaram się wrzucić link, możecie sobie tam zerknąć, też o tych butach posłuchać, bo to jest bardzo, bardzo ciekawy rodzaj buta. I tam też tłumaczyłem o dropie. Czym jest drop? Drop to jest różnica w wysokości między piętą a tym, jak ustawiają się Twoje palce, czyli właściwie wysokość pięty w stosunku do Twojego przodostopia, czyli tego miejsca w bucie. O ile w Merrellach ten drop jest zerowy, to tutaj drop wynosi 8 mm. Ja jako fizjoterapeuta, terapeuta manualny z reguły doradzam moim pacjentom, żeby odradzam wysoki drop. Dlaczego? Bo to, co mówiłem w tamtym filmiku. Słuchajcie, natura nam dała fantastyczną stopę, ogromną ilość więzadeł, które wspaniale amortyzują naszą stopę od najmłodszych lat naszego życia. Tylko my niestety to trochę psujemy. No, tak żyjemy w cywilizacji Zachodu, że kupujemy dzieciom mięciutkie buciki, potem sami sobie kupujemy mięciutkie buciki, no i robi się problem. Natomiast uważam, że drop o wysokości 8 mm to jest drop, który jest takim średnim dropem mniej więcej. Tak się mieści w tych zakresach dropów. I to jest drop, który zapewnia nam to, że nasza pięta będzie odczuwała komfort, ale nie rozleniwia nam jeszcze naszej stopy. Więc drop w Salomonach jest w tych Salomonach Madcrossach jest wysokości 8 mm. I teraz co? Fantastyczne truchtanie do Morskiego Oka, słuchajcie. Czemu fantastyczne truchtanie? Producent Salomonów nazywa to Sensifit i Endofit, tak nazywa swoją tak zwaną wewnętrzną cholewkę, która otula naszą stopę <clears throat> i dodaje jej to takie fajne, solidne trzymanie. I rzeczywiście to się odczuwa. Ja mogę powiedzieć, że jestem specjalistą, jeśli chodzi o skręcanie stawów skokowych. Do pewnego momentu mojego życia skręciłem, jeśli dobrze pamiętam, 12 razy staw skokowy, 7 lewy, 5 czy 6 chyba prawy, więc tu byłem specjalistą. Teraz już na szczęście od długiego czasu stawu skokowego nie kręcę. Trochę sobie nad tym popracowałem. Natomiast to, co jest dla mnie ważne, że ten but trzyma stabilnie piętę. I ja to, wierzcie mi, w wielu butach czuję, jak ta sytuacja wygląda. Dla mnie jest to bardzo istotne, żeby moja kostka była pewna i żebym na wszelakich nierównościach terenu czuł, że to podparcie w bucie jest konkretne i stabilne. <laughs> I ta stabilność pięty jest w Salomonach Madcrossach dla mnie super odczuwalna. Ok, dotruchtaliśmy do Morskiego Oka, tam szybkie przebranie, szybka konsumpcja i dzida na rysy. Oczywiście najpierw czarny staw, więc już się zaczęło robić stromo. Potem troszkę znowu płaskiego truchtanka, szybkiego marszu Od Czarnego Stawu w kierunku Buli nad Rysami, chyba tak się nazywa, jeśli dobrze pamiętam. No i potem zaczyna się solidna wspinaczka. Wspinasz się tak naprawdę po wielkich głazach, płaskich kamieniach najczęściej. Jeśli chodzi o te płaskie kamienie, to co zauważyłem? Słuchajcie, podeszwa w tym bucie, ona się nazywa Contagrip. Dokładnie, mógłbym nie zapamiętać. Contagrip, tak to nazywa producent w tych butach. Fantastyczna przyczepność. Mamy tutaj tak zwane, oni chyba mówią na to kołki, no można powiedzieć to kołki, takie wyniosłości na podeszwie o wysokości 4-5 mm. <clears throat> Wierzcie mi, że na Rysach, nawet jak macie takie piękne okno pogodowe, jakie nam cudownie natura przysporzyła, to wierzcie mi, że tam jest ślisko zawsze, bo na tych płaskich kamieniach, nawet jak jest świetna pogoda, tam są strumyczki, wiecie, coś tam sobie ścieka z tych wysokich Tatr, więc często macie do czynienia z wodą na tych kamieniach. Te buty czułem się niezwykle pewny. Najpierw to nawet umysł podawał mi inną informację. Kurczę, widzisz, Michał, płaski kamień, jeszcze mokry, pilnuj się wyjątkowo. Naprawdę wierzcie mi, że te buty dały mi niezwykłą pewność na tych kamieniach i czułem się z nimi fantastycznie. Tutaj przy okazji taka anegdota, ja nie jestem wybitnym chodziarzem po górach, natomiast wiecie, nad czym się zastanawiałem, <clears throat> jak wchodziliśmy, a potem schodziliśmy z Rysów, to wiele osób oczywiście chodzi w tych butach tak zwanych trekkingowych, nad kostkę i tak dalej. Wiecie co, nie wiem, tutaj pewnie ci z Was, którzy mają większe doświadczenie, mogliby się wypowiedzieć, dlaczego akurat takie buty. Jak dla mnie te buty z niższą kostką, buty można powiedzieć trekkingowe, trailowe to się mówi, biegowe, genialnie się sprawdziły. Te buty trekkingowe bardzo często wyprzedzając niektórych ludzi na szlaku, widziałem, jak im się noga zsuwa, ześlizguje. Ja w tych butach, wierzcie mi czy nie, ani razu nie poczułem tego, żeby noga mi się gdzieś ześlizgnęła. Także to jest fantastyczny atut tych butów. Ok, powiedziałem o dropie, powiedziałem o świetnej cholewce w środku, która otula naszą stopę dosłownie, o dobrej stabilizacji. Oczywiście mamy tutaj też ten jęzor, no to też jest fajna rzecz, która po prostu pomaga Wam, no, ułatwia zakładanie tego buta. Sznurówki bardzo dobrze tą stopę trzymają. Co jeszcze ważne, wkładka. Wkładka to jest chyba patent Ortholite, mi się to już starło. No wiecie, wkładkę, którą ja dopasowuję w gabinecie moim terapeutycznym, to jest całkowicie inną wkładką. To jest dla mnie taka troszkę szmatka, no ale nie znajdziesz butów, które mają inną wkładkę niż te typowo tak zwane ortopedyczne, które dopasuje Ci fizjoterapeuta w swoim gabinecie. Natomiast ta wkładka rzeczywiście jest antybakteryjna. No muszę przyznać, że 7,5 godziny nam zajęło wejście od Palenicy Białczańskiej w górę i powrót do Palenicy Białczańskiej. No muszę przyznać, że buty, że tak powiem, zachowywały dalej świeżość, o której nie jeden mógłby pomarzyć. Także to na pewno ich plus i tej wkładki.
Co jeszcze chciałem Wam dodatkowo powiedzieć? Aha, kilka dni później biegałem po wspinaczce na Rysy, deszcz sobie padał, kropił, kompletnie nie czułem, żeby buty mi przemakały. One rzeczywiście są fajnie zaimpregnowane przez producenta, więc nie przemakają i to rzeczywiście się czuje. Wiadomo, że jak się w nich pobiega, może pół roku zaczną przebiegać. Natomiast ja tych butów używałem już, mogę powiedzieć, około 6-7 razy. Śmiało mogę je polecać. Polecam w ogóle wypad na Rysy, słuchajcie, niesamowita przygoda. No, tym, którzy zmagają się z lękiem wysokości, no to słuchajcie, musicie uważać, bo ja taki lęk wysokości posiadam, może nie jest on na najwyższym poziomie, natomiast ja, kiedy weszliśmy na poziom powyżej 2200 metrów, zaczęły się te łańcuchy i odwróciłem się do tyłu, no muszę przyznać, że nogi jak z waty, jelita, przyspieszona praca, żołądek zaczęło lekko ściskać. <clears throat> Popracowałem sobie z tym oczywiście, bo na co dzień pracuję też w gabinecie nad naszymi emocjami u moich pacjentów, więc przerobiłem ten temat. Natomiast rzeczywiście rysy są niesamowitym wyzwaniem, dlatego jeśli chciałbyś wejść na rysy, ale nie tylko na rysy, jeśli chciałbyś biegać po lasach, w cięższych warunkach pogodowych, październik, listopad, grudzień, jest mokro, jest błotniście, pada deszcz, mamy jakieś błoto śniegowe, w 100% polecam Ci te buty, rewelacyjnie trzymają stopę, genialna podeszwa i przyczepność. I co? I mogę powiedzieć, że pewność, z którą ja się czuję, kiedy te buty zakładam, niesamowita pewność. Aha, i co jeszcze ważne, kiedy chodzisz po górach, to na rysach, zanim weszliśmy tam trochę wyżej, to masę było, wiecie, takich małych kamieni. Kamieni, które tak naprawdę w takich butach jak barefoot, czyli bosa stopa, o tych, których mówiłem wcześniej, no czujesz to, one ci się wbijają pod stopę, drażnią ci tą podeszwę, to często jest wręcz bolesne. W tych butach kompletnie tego nie czułem, więc no tak się zastanawiam. Najchętniej fajnie, piszcie komentarze nawet pod filmikiem, dlaczego akurat na przykład buty trekkingowe nad kostkę, na tej jeszcze grubszej podeszwie. Chętnie poczytam, chętnie też się zapoznam, bo lubię się uczyć, lubię się rozwijać, więc chętnie, chętnie wezmę czyjeś też zdanie. Natomiast dla osób, które chcą rzeźko pokonać rysy, które chcą się pościgać, te buty jak najbardziej, buty w świetnej cenie 290 zł, bo tak kosztowały jeszcze do niedawna. Pewnie inflacja to może niedługo zmieni. Serdecznie polecam. No i co? I chyba wszystko powiedziałem w tym filmie, co Wam chciałem powiedzieć. Polecam. Oczywiście to, co ważne, bardzo proszę, jak macie chęć, będę Wam wdzięczny. Subskrybujcie kanał, dajcie lajki, komentujcie lepiej. Ja bardzo chętnie odpowiadam na komentarze, wymieniam się z Wami waszymi spostrzeżeniami i moimi. I tyle. Życzę wszystkiego dobrego, wycieczek na rysy i wycieczek po górach, lasach. Bawcie się dobrze, bo życie w zgodzie naturą daje niezwykłą radość. Pozdrawiam, Michał Zarębski.